Jezu nam zjawiony, witaj, dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem, raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Hej, wesele, wesele, wesele ty statu. Hej, kiedy nie wesele, nie byłoby nos tu. Hej, kiedy nie wesele, nie byłoby nos tu. Głos mi aż serce rośnie, że to drugą niedzielę zwykłą przy Ewangelii o zaproszeniu Pana Jezusa na wesele w Kanie Galilejskiej. Najlepszym komentarzem do tego jest ta góralska śpiewka, bo to wtedy był początek wielkiej tajemnicy wiary, jaką jest sakrament małżeństwa, wyświęcenie na mamę i tatę i chwała Związkowi Podhala, chwała przede wszystkim kustoszom tego sanktuarium, gaździny Beskidów, że namyśleli sobie w drugie niedzielę, trzeciej niedzielę miesiąca o 9:00 bywała msza święta z oprawą góralską. Bo góralsko kultura ma w sobie treści religijne. Nasz Ojciec Święty Jan Paweł II powiedział, żeby pomiędzy religią a kulturą toczył się dialog. Żeby religia stawała się kulturą, a kultura ewangelizatorką. I taką ona była, jest i będzie.
Kultura góralska jest wielką nie przez to, że jest góralsko, ino przez to, że jest ludzko i tak bliziutko ludzkich spraw. A najbardziej sprawy początku tajemnicy małżeństwa i rodziny. Choć jest to już od początku świata, to za każdym razem dla młodych jest to początek. Wyprosojmy potrzebne łaski dla dzisiejszych małżeństw i rodzin. By one były takie, jak to Pan Bóg zaplanował i zamyślił. Co by nikt nie powozył się go poprawiać, co słychno roz po raz.
Proszę bardzo.
Pokój i dobro. Tym franciszkańskim pozdrowieniem chciałbym przywitać wszystkich pielgrzymów, którzy będą przyjeżdżać do naszego sanktuarium Matki Bożej Rychwałdzkiej, Pani Ziemi Żywieckiej. Pragnę Was zaprosić na nasze uroczystości, nie tylko odpustowe, ale również na uroczystości związane z nową inicjatywą, mianowicie mszami świętymi z oprawą góralską. W każdą trzecią niedzielę miesiąca na mszy świętej o godzinie 9 będziemy gościć zespoły folklorystyczne góralskie z Żywiecczyzny, kaznodziejów, którzy mówią gwarą góralską, tych wszystkich, którzy pragną z całego serca modlić się za naszą ojczyznę. Ojczyzna jest tam, gdzie jest ojciec. Na naszej ojcowiźnie, w Rychwałdzie, chcemy po góralsku, ze śpiewem, z radością, w uwielbieniu Pana przeżywać czas spotkania z Jezusem Chrystusem, żywym Panem. Zapraszamy Was, abyście razem z nami to czynili. Niech dobry Bóg pod płaszczem Matki Bożej czyni w nas wielkie dzieła. Pokój i dobro.
Dziękujemy, szczęścia, zdrowia, bądź życiowy, abyście długo żyli, a po śmierci w niebie byli, w niebie byli. Tak to Boże dej, tak to Boże dej.
Pastuszkowie hej, dość radości tej, wracajcie do zagrody, pilnować swojej trzody. Pastuszkowie hej, dość radości tej, bo już nadszedł czas pożegnania was. Błogosław Jezu drogi i nas lud Twój ubogi. My kochamy Cię, my kochamy Cię. Błogosław Jezu drogi i nas lud Twój ubogi. My kochamy Cię, my kochamy Cię.
Pójdźmy już, bracia, drogę z wieczora, nocą wstąpimy do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie o tej wesołej kolędzie. Hej, kolęda będzie. I będziemy śpiewać wszędzie o tej wesołej kolędzie. Hej, kolęda będzie. A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu swoją tęsknoty. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby wam co prędzej dali. Hej, kolęda będzie. Wykrzyknijcie wielcy mali, żeby wam co prędzej dali. Hej, kolęda będzie.